Sierpniowy wieczór w Olsztynie. W starej kamienicy dochodzi do tragedii. 30-letni rugbysta Rafał K. i jego 24-letnia partnerka Paulina S. Zwykła kłótnia zamienia się w koszmar. Krzyki, napięcie, a potem błysk noża. Rafał ugodzony w brzuch pada na ziemię. Trafia do szpitala, walczy 2 dni, ale umiera. Paulina zostaje zatrzymana. Zarzut? Zabójstwo? Cała Polska pyta, co wydarzyło się w czterech ścianach mieszkania? I nagle zwrot. Po miesiącu aresztu sąd wypuszcza ją na wolność. 50 tysięcy złotych kaucji, dozór policyjny, zakaz wyjazdu z kraju. Kobieta oskarżona o śmiertelne ciosy znów spaceruje ulicami. Dlaczego? Sędzia wskazuje, mogło dojść do obrony koniecznej lub przekroczenia jej granic. Świadkowie twierdzą, że Paulina próbowała uciec, że Rafał wciągnął ją siłą do kamienicy. Potem sekundy, nóż, krew. Czy to była obrona? Czy zimna furia? Prokuratura przypomina, zarzut zabójstwa nadal obowiązuje. Paulinie grozi dożywocie. Olsztyn żyje strachem i pytaniami. Kto był ofiarą, a kto katem? Jedno jest pewne, rugbysta nie żyje. A kobieta, która trzymała nóż, jest wolna.